Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście witam was w kolejnym odcinku M T A na serwerze for Life. Dzisiaj jest ze mną Styko.
Cześć.
I dzisiaj witamy się trochę nielegalnie, ponieważ stoję na kopercie. I dzisiaj jestem taki trochę w motywie G T A pięć, no ale dzisiaj gramy w M T A na serwerze for life. Aczkolwiek w kwestii G T A pięć to wszystko idzie do przodu, aktualnie tam gdzieś między sobie czasem testuję, jak to tam ma się z programem do nagrywania. I pierwsza super radosna nowina jest taka, że proszę bardzo, oto felgi, które aktualnie mam. Jestem bardzo zadowolony, że wreszcie mam normalne felgi za sprawą po prostu zmiany felg. Podjadę tam, pokażę wam, o co chodzi mniej więcej. Yy, tak się składa, że zostały zmienione felgi na serwerze. Zmienione co pra-, w sensie, że po prostu no, tekstury felg, yy, są inne teraz niektórych. O, powiadomienie mi jak zwykle na ekran wlazło. Yy, czyli na szczęście już nie jestem związany z tymi niebieskimi felgami, tylko z takimi, o, zajebiście, oczywiście mandat, tylko tym razem jestem związany z czarnymi felgami, które są, no ładne, po prostu takie felgi mi się bardzo podobają, więc mogę sobie być z nimi związany, y, i nie przeszkadza mi to, tak, że jestem bardzo zadowolony pod tym względem. Y, I dzisiaj będzie całkiem ciekawa praca, która wcale nie jest, nie ma jakichś wielkich wymagań, żeby ją wykonywać. Y, a felgi sobie sprawdzimy tutaj, czyli oczywiście na spawnie w San Fierro, tutaj gdzie najłatwiej się do nich dostać. Mm, o. Jak widzicie, felgi wyglądają teraz tak, czyli nieco inaczej. Jak sobie porównać te felgi z odcinka jakiegoś tam pierwszego, czy, czy coś ten deseń, no to wtedy tam, tam były trochę inne te felgi, prawda? Tutaj są takie, jak widzicie, czyli jest, no jednak jakaś zmiana i fajnie. Mm, no jak widzicie, ja mam te felgi, to są, to są te moje, to są te takie w prawym górnym rogu, jak widzicie. One tam były wcześniej niebieskie, takie mało ładne, a teraz mam takie i takie mi się podobają. A i właśnie dzięki temu mogłem zmienić kolor stadiona, no bo już mnie nie trzyma jeden kolor, bo jak miałem felgi niebieskie, to nie mogłem dać koloru żółtego, bo to po prostu by do siebie nie pasowało, prawda? Tak mi się wydaje, dlatego... A teraz jak mam czarny, to właściwie już mogę dać kolor obojętnie jaki. I tak będzie pasowało najprawdopodobniej, bo czarny to jest kolor uniwersalny, tak samo jak i taki biały. No odcienie szarości od białego do czarnego to są jednak takie odcienie, które są uniwersalne, po prostu pasują do wszystkich kolorów. Dlatego też się cieszę, że wreszcie mam felgi w takim kolorze stonowanym na spokojnie, nie jakimś właśnie dziwacznym. Mm, nie oceniam tutaj wzoru, bo wzór to... To, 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 to jest mniej ważne, ważny jest kolor, bo jeśli kolor nie można zmienić, tylko jest się na stałe związany z jednym kolorem, to ważne, żeby ten kolor właśnie był taki, który pozwala nam na jakiś ten późniejsze dawanie tych
Koledzy się chyba nudzi. Jakie ma, jakie ma I D?
cztery cztery chyba. Dobra, naprawię sobie wóz. Ale tej kasy mam coraz mniej tutaj na serwerze, tak mi się ostatnio dzieje, bo mniej zarabiam, donate'ów mam mniej, bo nie było streama ostatnio, no i mi się pieniądze kończą, bo ja oczywiście pracuję tyle co na odcinkach, no, a wydaję co chwilę. A to na kolorek, a to na naprawę co chwilę, a chociaż najwięcej tak teraz na mandatach, bo ja nigdy nie, nie myślę po prostu, że a, fotoradar to zwolni. Nie, ja tak nie myślę, ja po prostu wjeżdżam i, i potem dopiero myślę, aha, dostałem mandat, fajnie. No tak, to fotoradar jest naprawdę często i to jest denerwujące. I muszę na to zwracać, zacząć zwracać uwagę, bo po prostu inaczej pójdę z torbami.
No, także teraz muszę uważać trochę na siebie. Jedziemy sobie na, w okolicy takiej pewnej góry, która się znajduje w San Fierro. To jest tutaj już bardzo blisko nas. Tylko jeszcze nie wiem, jak tam wjadę, ale jakoś tam...
Tędy, tędy zawsze.
Tędy?
Mhm.
No, tak właśnie mi się wydaje, że, że tędy będzie...
Jak na giełdę. Jak na giełdę i, i, i do góry.
No... Tak, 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 idę tutaj do góry. No i tutaj dojdziemy sobie na tą właśnie górkę, na której jest praca, którą sobie zaraz wykona-, wykonamy. Praca, jeśli chodzi o wymagania tej pracy, wow, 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 samolot spadł, wybuchł, nieźle. Jeśli chodzi o wymagania tej pracy, to jest jedynie tylko i wyłącznie prawo jazdy kategorii B, czyli tutaj żaden problem, że ze zdobyciem, bo B to raczej jest takie prawo jazdy, które no chyba ma każdy, no bo jednak jak ktokolwiek chce, to jeździć samochodem swoim własnym, co jest taką, taką rzeczą, która tutaj chyba jest motywem przewodnim serwera, żeby jakiś tam swój wóz mieć, który się będzie ulepszać. No to w takim wypadku takie prawo jazdy każdy musi mieć, jeśli ma wóz i jeśli sobie nim jeździ. Dobra, w takim razie to sobie gdzieś zaparkuję tym stalionem żółtawym. Cytryna dzisiaj, cytryna. W takim razie ciach, parkujemy sobie tutaj i bierzemy sobie oto taką kosiareczkę. No właśnie, takie kosiarki zielone, rzucające się w oczy, taki kolor neonowy wręcz. I sobie siadamy. Jeszcze się upewnię, żeby was nie wprowadzić tutaj w błąd. Trzeba by na pewno. Yy, tak, kategoria B. Praca koszenia trawników. Yy, jeśli chodzi o miejsce, które możemy wziąć, jest to ta, ta właśnie górka tutaj. Yy, i nigdzie indziej na aktualny moment. Tylko tutaj są. Także jadę sobie do punktu C. I ogólnie ta praca ma dwa zastosowania. Jedno zastosowanie jest takie, że po prostu sobie zarobić. To jest chyba rzecz normalna, że yy, każdy chce jakiś tam sobie zarobić pieniądze tutaj, więc sobie jeździ. Znowu mam przewrażliwienie, że, że jest za głośno.
Coś ci powiem tylko.
Yy,
Coś ci powiem tylko, że e, doszły mnie słuchy, że tyłem się lepiej, tyłem, tyłem się szybciej jedzie niż przodem.
serio?
Mhm.
<laughs> A to musi dziwnie wyglądać.
Szy- Szybciej, no.
No i tak, te punkciki są bardzo blisko siebie.
No dziw, dziwnie, ale
Od tego zacznijmy. Więc jest to super sprawa. Za każdy punkt dostajemy jedynie nieco ponad dwa złote, ale zważywszy na to, że te punkty czasami się trafiają tak no tuż koło siebie, to jest całkiem niezła opcja. No i właśnie, jeśli chodzi o zarobki, jak widzicie, są całkiem w porządku, ale ta praca nie jest używana tylko po zarobki, ponieważ yy, tak się składa, że na tej pracy możemy zyskać tak zwane life pointsy, czyli punkty, które są na tej potrzebne, są niezbędne do wykonywania wielu, wielu prac na serwerze. To są właśnie te life pointsy. Niektórzy na przykład mają po dwa tysiące, dwa tysiące czterysta, o osiem tysięcy ktoś ma, a ja mam trzynaście. A ten Astyko ma ile? osiem. Także no jak widzicie jeszcze mniej. Mamy mało punktów i naprawdę sądzę, że może być problem z tym, żeby pokazać jakieś prace późniejsze, no bo załóżmy, że jest jakaś tam praca górnika. Ile tam potrzeba?
pięćset bodajże.
pięćset, a ja mam trzynaście. Yy, także no trochę brakuje mi i no to właśnie, widzisz, jeszcze gorzej, tak, że tu mi się wydaje, że naprawdę pod tym względem będzie ciężko, żeby po prostu jakoś wyłapać to.
Albo siedemset pięćdziesiąt.
Yy, co mogę powiedzieć o tej pracy? Już mogę powiedzieć, że jest przyjemna i jest oryginalna, bo tutaj kolejny argument, których już nam się tutaj nasuwa wiele przez całą naszą serię, Kolejny argument mówiący nam za tym, że jednak y, For Life się różni od Play Your Life'a, chociażby pracami. I to jest kolejny argument, czyli kolejna praca, która jest inna, której nie ma na Play Your Life'ie, tego typu pracy. Znaczy, tego typu, no praca, w której jedziemy z punktu, z punktów, które są bliziutko siebie, dostajemy pieniądze, czy taka praca jest na Play Your Life'ie? Jakbym miał porównać z jakoś, to nie wiem, może farma, ona chyba jest całkiem porównywalna do tej, a tak to nic mi do głowy nie wpada. Może coś takiego jest. No, w każdym razie jednak jest to praca oryginalna, bo takowej nie ma na Play Your Life i jest przyjemna. Jest przyjemna, tego na pewno nie można powiedzieć, że nie. Dlatego sobie troszkę popracujemy i dopiero po jakimś tam czasie pracowania zaczynamy dostawać co jakiś czas potem life points tak zwane. Jak wykonywałem w pierwszym odcinku pracę magazyniera, to ja wykonywałem tak z dziesięć minut około, no troszkę ponad chyba. I tam mieliście okazję zaobserwować po pewnym czasie, że do, właśnie zacząłem dostawać te life pointsy. Te life pointsy, które mam, czyli te trzynaście, to są właśnie w całości tylko i wyłącznie z tego. Oj, chyba miałem tam za blisko mikrofon przez cały czas. Mam nadzieję, że nie. A jeśli tak, to wybaczcie, ale no, no tak już jest niestety z tym, z tym mikrofonem z Fatalitek. No, no, on taki już jest. No nic. Yy, mam otwarte komentarze oczywiście, także zaraz się zajmę odpowiadaniem. Yy, także sobie tutaj będziemy jeździć i myślę, że po jakimś czasie zaczniemy dostawać jakieś life pointsy i też zaobserwujemy tutaj w tym odcinku, jak te life pointsy idą, czy one idą tak od razu, czy no po prostu zobaczymy sobie, jak to wygląda, sobie to na spokojnie przeanalizujemy, w jakim tempie można zdobyć chociażby takie life pointsy, które pozwalają nam się zająć takimi pracami jak górnik, czy chociażby coś w tym stylu, takie już prace lepsze. A jeśli chodzi o pracę górnika, to jest chyba taka praca, która została prowadzona niedawno, prawda?
Hmm, chyba nie.
Nie? Bo co...
Zresztą nie mam pojęcia, ale teraz jej chyba nie ma.
Albo aktualizowali ją niedawno, wiesz, bo co, coś, co, coś, no aktualizowali tą pracę, czyli coś tam nowego dodali.
Teraz jej nie ma. No tak, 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 tak.
W każdym razie jeszcze nie ma jej, no ale tyle potrzeba life pointsów, że i tak byśmy jej nie mogli wykonywać przez długi, długi czas, więc to, że jej nie ma akurat dla nas, nie jest czymś wielkim.
Chyba wciąż jej nie ma. Tak mi się wydaje. Jeszcze nie.
Podejrzewam, że jakaś tam część z was oglądających już tych life pointsów ma sporo, no i sobie taką pracę może pewnie gdzieś tam w przyszłości wykonać. No my jeszcze niestety nie możemy, ale mam nadzieję, że to się w przyszłości zmieni, bo tak jak powiedziałem tam kiedyś, zamysł tej serii jest taki, żeby pokazać wszystkie prace. No cóż, mam nadzieję, że to się uda. Na Play Your Life się nie uda, bo tam jest reputacja, czyli nie mogę wykonywać tylko, nie mogę po prostu pewnych prac wykonać, nie mogę pokazać pracy policjanta, pracy straży miejskiej, bo po prostu mam reputację ujemną i to tak bardzo ujemną, że po prostu nie, nie będę tego bijał na plus, bo, no bo tak nie zrobię, no po prostu nie będę nabijał na plus. Ale takie prace, które są z reputacji ujemnej typu mechanik, pokazywałem i to nie w odcinku chyba tam szesnastym, praca mechanika, o której opowiadałem tylko o pracy, tylko w odcinku chyba, nie, nie, nie jestem pewien, ale możliwe, że to był chyba drugi odcinek nagrałem z Odynem, a nie, to był pierwszy odcinek, który nagrałem tylko ja i Odyn, w sensie, że nie byliśmy więcej osób, tylko ja i Odyn, pierwszy raz sami w odcinku, to był pierwszy odcinek taki.
Nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że tam się zaczęło właśnie jak byłem w Juniper, czyli tam pokazywałem mechanika, yy, także takie prace pokazywałem. O, co jest? O, już się bałem, że coś z internetem, bo tak wjeżdżam te punkty i mi nie zaliczyło. A jeździsz przodem czy tyłem? Przodem, nie?
Przodem, ale...
Kto wie? Czekaj, przodem się jedzie czterdzieści, nie? Całe ponad czterdzieści, zaraz zobaczymy jak to.
Tyłem też, tyłem też, ale tyłem y, ciężej się skręca, ale szybciej się, rozpę- szybciej się rozpędza.
No właśnie, ale chyba... No...
I to tyle.
Także coś za coś. Można sobie robić albo tak, albo tak, zależy gdzie jest punkt, bo jak mamy punkt niedaleko za nami, to po prostu bardziej się opłaca zwró- zwrócić się na ręcznym do tyłu. No dobra, w takim razie ja już sobie patrzę na komentarze i chronologicznie tutaj Blacku napisał pierwszy i super odcinek, także dzięki. Toga jedenaście, dlaczego ja, ja, ja tak cię lubię? <laughs> Dzięki wielkie, nie wiem dlaczego, miło mi. Uchodźca z Syrii, łapka, wielkie dzięki. Larger Q napisał super. Dzięki. Właśnie, jeśli chodzi o jeszcze pozdrowienia, to mam tylko jedno pozdrowienie od Kuby T. Także pozdrawiamy. Um, komentarzy nie było wiele, bo jednak zdaję sobie z tego sprawę, że For Life jest raczej taką serią u mnie na kanale, która ma jednak trochę mniej oglądających. Z jednej strony szkoda, a z drugiej to też ma swoje takie zalety, bo też są takie serie potrzebne, które nie są seriami głównymi, bo czasami yy, trzeba trochę robić coś innego niż ty, oderwać się od tego głównego nurtu, zacząć się zajmować czymś pobocznym. Jeśli motyw przewodni mojego kanału to jest M T A, tak już jakoś się wyszło. Po prostu. Tak akurat ten serwer może być taką, taką serią poboczną w takim wypadku i chyba taką właśnie się stało. Nie ze względu na częstotliwość, tylko ze względu na wyświetlenia chociażby, co za tym idzie oceny i komentarze, a raczej ich ilość, a, a nie sam współczynnik, co więcej, co mniej. Yy, aczkolwiek no to też ma jakieś tam właśnie, tak jak powiedziałem, swoje mm, zalety i też jeśli miałbym, <clears throat> przepraszam, jeśli miałbym na przykład coś do przekazania wam, to załóżmy, że na przykład mogę to przekazać w odcinku For Life wcześniej niż w odcinku Play Your Life, czyli na przykład też mógłbym tym zachęcić trochę do oglądania z For Life i uszczęśliwić was, was oglądających serię z For Life'a jako takich, jako po prostu, no, oglądających For Life'a jest mniej niż Play Your Life'a, dlatego też możecie czu-, czuć się zaszczyceni oglądając ten odcinek, że jesteście w tej, tej takiej wyjątkowej grupie, która jednak oprócz For Life'a pewnie ogląda też, oprócz Play Your Life ogląda też For Life'a, czyli tą serię mniej popularną, dlatego tak jak powiedziałem, kończąc tą myśl moją poprzednią, jeśli miałbym coś ważnego do przekazania, to mógłbym to na przykład najpierw przekazać For Life, wtedy mielibyście taką swoją zaletę, żebyście po prostu usłyszeli szybciej, tak, tak mieliście, taki wiecie, że na przykład For Life'owi mają lepiej, bo wiedzą na przykład wcześniej, no nie wiem, coś takiego, że, taki, że taka, taka wyjątkowa po prostu grupa osób tutaj ogląda. No na przykład coś ten deseń, wydaje mi się, że całkiem <laughs> fajnie, fajnie tutaj główkuje. No, podejrzewam, że też ta seria, jak, jeśli pokażę wszystkie prace i wszystkie jakieś tam ciekawe miejsca, to się zakończy yy, i wtedy po prostu zacząłbym z innego serwera robić. Ja nie chcę się trzymać cały czas jakichś jednych serwerów, oprócz Play Your Life'a. A dlaczego się trzymam Play Your Life'a? Ponieważ nie miałbym serca Nie, nie mógłbym po prostu tej serii skończyć z Play Your Life'a, bo po prostu ona jest u mnie od początku. Mój pierwszy odcinek to jest właśnie z Play Your Life'a i nie mógłbym po prostu tego skończyć, bo to jakby zakończenie u mnie serii z Play Your Life'a jakby czuję, że wiązałoby się z jakby, jakbym zakończył normalnie działalność na kanale, mam wrażenie. Oczywiście tak by nie było w rzeczywistości, ale ja tak bym to odczuwał, bo to jest taka seria przewodnia, taka główna, taki główny nurt mojego kanału, a, a reszta to tak tylko takie, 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 takie poboczne jakby, od, które wypływają z tego głównego nurtu jako takie, wiecie, no dodatkowe rzeczy. Jak tak mam wrażenie, że uciąłbym tą główną nić życia mojego kanału. No tak, może takie dziwne główkowanie, ale coś takie, takie coś czuję, no po prostu. No i też tutaj jak jeździmy, to zauważyłem, że te punkty, one nie są jakby tak całkowicie losowo, że na przykład jest dany obszar kwadratowy i one się trafiają losowo, tylko po prostu są miejsca, w których te punkty się respią, bo czasami z tego co widzę mamy ten sam punkt i wjeżdżasz w to, co ja zaraz po, po tobie wjeżdżam. No właśnie, to w takim razie teraz może być moment, na, w którym opowiesz, jakie masz wozy, co tam masz w nich i tak dalej. Chcesz opowiedzieć?
E, na, na For Life'ie?
Możesz opowiedzieć. Tak, tutaj na For Life jaki masz dobytek?
No to ja tylko Waltona z, z niskim przebiegiem i niskim I D.
No to, to nie takie tylko, nie? Walton to jest jaki wóz, możesz opowiedzieć, bo nie każdy, nie każdemu nazwa coś mówi, nie?
To jest samochód z przyczepą. Chyba jedyny. Nie, oprócz.
Z pick-up taki, nie?
No i tak, pick-up.
Pick-up. No to tak, kilka jest pick-upów, chyba trzy. Yy, sorry, że przerwę, ale właśnie dostałem dwa life pointsy, także chciałem po prostu zwrócić na, na to waszą uwagę, że w tym momencie dostałem dwa life pointsy i zobaczymy, kiedy dostanę kolejne, jak to, jak to idzie po prostu. No, jeśli chodzi o pick-upy, to są, jest na pewno Bobcat, jest Sadler, jest Pika, Picador i Walton, tak?
Silent, no.
Czy są, chyba, chyba są cztery pick-upy, może jeszcze jakiś jest, no chyba, że jeszcze jest taki jeden wóz wojskowy, który można uznać jako pick-up, tylko że on ma taki daszek, lekki, taki, taki, taki cienki daszek zrobiony, to nie wiem, nie, to chyba jako pick-up nie jest jakiś taki furgon, no wiecie.
Mhm, mhm.
No i masz tylko tego Waltona, tak?
Zgadza się.
No, no tam czegoś trzeba zacząć i prawda jest taka, że gdyby nie wasze donejciki, to też mia-, to, a, albo miałem coś podobnego, co właśnie Styko, albo jeszcze coś mniej. Yy, no.
A prawda jest taka jeszcze, jeszcze przerwę, że nie miałbym tego Waltona, gdyby nie pomoc administratora o, o niku Zebra, którego pozdrawiam, któremu napisałem, że zobaczyłem, patrzyłem na mapie i patrzyłem w przechowalni, nie było samochodu, którego kupiłem niedługo wcześniej. wcześniej.
Czy jakiś bug był, nie?
Nie, był na parkingu policyjnym.
Aha.
No i musiałem zapłacić. Niestety, ale odzyskałem.
Ale, ale wóz odzyskałeś. No to widzisz, no.
Ten właśnie administrator mi pomógł w tym, za co dziękuję bardzo.
No i jeszcze mogę taką ciekawostkę podać, że akurat Styko to nie jest jeden z widzów wylosowany, tylko członek ekipy naszej tutaj serwerowej, który jakoś tak nigdy jakoś specjalnie na odcinkach się nie pojawiał, bo nie chciał, ale to akurat się zgodził wystąpić w takiej serii dosyć pobocznej na kanale, gdzie ona ma mniej oglądających, dlatego też jakoś tak wyszło, czyli lukcios jest, Styko tutaj jest u nas na, na Play Your Life w gangu. Także tutaj się może, no jest, Pewnie jakoś tego nie odczuwasz tutaj, Styko, ale tak się składa, że dużo osób wśród widzów by tam chciało bardzo być, no ale z racji takiej, żeby tam był porządek, no to nie może tam być osób, które po prostu, no, no nie znam, nie może tam być osób, których, których nie znam. No niestety, których wszyscy nie znamy.
Ile masz life, ile, ile masz life pointsów?
Life pointsów dotychczas zebrałem jedynie dwie, dwa, czyli mam piętnaście.
Teraz?
A ty zebrałeś jakieś już?
piętnaście masz tylko?
No.
Ja mam dwadzieścia, dwadzieścia dwa mam teraz.
Bez jaj. Naprawdę?
piętnaście zebrałem. Mhm.
Ja ciesz. Czyli ja zebrałem dwa life pointsy podczas tego całego czasu, a, a Styko zebrał już piętnaście. No masakra. Ale jak to? Tak po prostu dos-, dostajesz co chwilę tak po prostu?
Nie mam pojęcia. No co jakiś czas dostaję cztery, dwa, jeden.
No dziwna sp-, dziwna sprawa, naprawdę. Muszę przyznać, że to jest nie, trochę nietypowe. Y, Pewnie zaraz od, już będzie, za, za, zakończymy tę pracę wykonywać, bo nie będziemy wykonywać cały odcinek. Jeszcze myślę, że tak za dwie minutki sobie pojeździmy, a potem wsiądziemy w mój wóz i gdzieś sobie jeszcze pojedziemy w jakieś ciekawe miejsce. Mm, a w międzyczasie może kolejne komentarze, bo dawno w sumie, trochę, tak, jakiś czas już nie czytałem ich. Y, X X X Pro Lampek X X X. Kurde, Omen, nie wiem dlaczego, ale twoje filmy mi się tak podobają i tak miło mi się ogląda jak cholera, no. Dzięki bardzo i miło, naprawdę, serio, nawet, nawet nie wiesz, jak mi miło, jak czytam takie komentarze. I to jakaś tam się dyskusja niżej rozwinęła na temat jakichś tam, a tam, to chyba takie rzeczy osobiste tam twoje. No, koleżka H D, Omen, robisz za długie odcinki, no i to jest ciekawa opinia. Oczywiście ja takie opinie szanuję wszystkie na ten temat, bo tak, no taki temat jak najbardziej się powinno pisać, no bo jeśli ktoś czuje, że coś jest, coś mu się na przykład nie podoba, że coś jednak wolałby zmienić, to niech się nie, nie boi takiej opinii ust-, y, napisać, bo takie opinie też, no, no jednak ja tu się dostosuję pod was, wy jesteście tutaj oglądającymi i wy tutaj jakby, y, mówicie, co, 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 co chcecie oglądać, a ja to raczej tak dostosuję pod was, bo dla mnie to nie ma różnicy, czy odcinek piętnaście minut czy czterdzieści. Tak za bardzo, więc tak naprawdę y, to wy to decydujecie i ja podejrzewam, że po prostu w którymś tam odcinku, czy For Life'a, czy Play Your Life'a zrobię ankietę dla oglądających daną serię, czy by chcieli takie odcinki, czy takie. Jeszcze nie tutaj, ale myślę, że na kolejny odcinek, jak nie zapomnę, to na początku puszczę ankietę na temat długości odcinków, chociażby z For Life'a, z Play Your Life'a myślę, że też coś takiego zrobię, bo po prostu ym, ja już te takie czasy odcinku mam mniej więcej ustalone i nie zmieniam ich od bardzo długiego czasu, dawno nie zmieniałem tych czasów odcinku mniej więcej jak to leci. Yy, A może właśnie powinienem, nie wiem, ciężko powiedzieć, dlatego sprawdzę to po prostu na ankiecie, która tam się kiedyś pojawiła, także czuwajcie, oglądajcie, a na pewno nie przegapicie takiej ankiety, jeśli będziecie oglądać na bieżąco i będziecie mieli okazję się tam po prostu zagłosować tak, jak wam się wydaje. No to jeszcze te, teraz tego tematu nie poruszajmy, bo to na inny raz jest. Już zaraz skończymy jeździć, tylko jeszcze mm, kilka punkcików, bo może jakieś life pointsy jeszcze dostanę. Aktualnie mam cały czas piętnaście, czyli dostałem jedynie dwa life pointsy. Masakra, a ty? Dostajesz jakieś co chwilę?
Mm, dwadzieścia siedem.
No masakra, ty dostajesz cały czas life points, a ja nie. No nie wiem. Mantiku kropka p l Omen, i jak tam będziesz już robił konkurs, to tak, żeby robili najlepiej tak. Biorę udział link do profilu na stronie Pilife, ponieważ mogą sobie ludzie robić multikonta i będzie nie fair. No tak, to akurat y, Tak całkiem serio, to był super pomysł z twojej strony i naprawdę bardzo dobrze, że to napisałeś, serio, bo tak się składa, że... O! Punkty! Jeden, jeden punkt, fajnie. Bo tak się składa, że nie wpadłem na ten pomysł, ja bym na ten pomysł nie wpadł, więc super, że go napisałeś. Niestety zapomniałem na odcinku o tym powiedzieć, ale poprawiłem się w opisie. Tam już napisałem o nazwie i w ogóle ku mojemu zdziwieniu, ja tak dzisiaj tam przychodzę właśnie ze szkoły, odcinek był opublikowany dwie godziny temu, czyli ja, ja zwykle jak przychodzę, to już odcinek jest kilka godzin na kanale. O, trzy life points, nice. Zacząłem, do, zacząłem dostawać punkty. To może wykonujmy, bo zacząłem dostawać. A potrzebne mi są life points. <laughs> No i tak wracam, wracam po prostu ze szkoły i patrzę, i tak sobie patrzę na komentarze, a tam y, osiemdziesiąt procent komentarzy pod tym filmikiem konkursowym to jest właśnie biorę udział i swoją nazwę na Play Your Life. I się bardzo zdziwiłem, bo wtedy sobie przypomniałem o tym komentarzu właśnie Matiku kropka p l, że taki rzeczywiście komentarz napisał i że zapomniałem o tym powiedzieć. A mimo wszystko, mimo jeszcze tam w opisie też nie było napisane wtedy jeszcze, dopiero potem to zaktualizowałem, nie? To tam właśnie wszyscy pisali, prawie wszyscy pisali właśnie z tymi profilami, także super sprawa, że o tym, o, sorry, że o tym rzeczywiście pisali, yy, czyli po prostu, no nie chcę tutaj tak słodzić na siłę, ale naprawdę to tylko świadczy o tym, jak moi widzowie są inteligentni, że mimo tego, że o tym nie napisałem, to na to sami wpadli, że logiczne jest podać swoją nazwę na Play Your Life pod tym konkursem, także naprawdę, mm, no dzięki, że tak zrobiliście mm, z tymi nikami, bo to też dla mnie jest pomocne, żeby jednak potem było mniej sprawdzania, czy to nie jest jakiś tam fake profil, tylko po to, żeby tam zwiększyć swoje szanse. Także dobrze, że tak napisaliście. Potem poprawiłem właśnie w opisie, żeby podać i wtedy już wszyscy tam podawali, także jest wszystko fajnie. Jedyne, co jest dla mnie trochę, według mnie trochę słabe, to to, że yy, no ogólnie, żeby wziąć udział, trzeba było dać jeszcze oprócz komentarza yy, lajka i subskrypcji, a z tego co widzę, to yy, z komentarzy jest na aktualny moment jakieś trzysta ponad, a lajków pod tym filmem jest dwieście sześćdziesiąt, także no już widać, że całkiem sporo, bo około czterdzieści osób, no trzydzieści, bo tam trochę było komentarzy, które nie były, biorę udział, tylko jakaś tam dyskusja, to około trzydzieści osób tak naprawdę nie, nie spełniło wszystkich wymogów. No akurat pod względem lajków tego się nie da sprawdzić, ale pod względem subskrypcji już się da. Znaczy to zależy, czy ktoś ma prywatne, czy publiczne, ale y, powiedzmy, że jakoś tam się to da sprawdzić. No aczkolwiek, no, no, no dobra, to jest taka rzecz mniej istotna, aczkolwiek to tak, no trochę nie w porządku ze strony tych osób, które tam nie dały. O ile to rzeczywiście było takie, że z premedytacją nie daje, a nie, a nie ten. Znaczy, no wiecie, lajki tak naprawdę to są po pierwsze motywacja dla mnie, żeby robić odcinki z większą chęcią, a po drugie jest to zasięg filmu, czyli im więcej jest pod filmem łapek w górę, tym po prostu jest większy zasięg pod filmem, czyli ten film jest, jest większe prawdopodobieństwo, że ten film się gdzieś pojawi komuś w filmach proponowanych, czyli po prostu większa szansa, że ktoś na to trafi i pomyśli, o, co coś mi się trafiło, zobacz sobie, zobaczy, że a, taki fajny kanał, no, <laughs> przykładowo, nie, że a, fajnie, fajnie, wszystko spoko i się mu spodoba. Dlatego takie coś jest naprawdę istotne i ja na przykład zawsze pod koniec odcinka mówię, że byłoby miło, jakbyście zostawili łapkę w górę i ja staram się jakoś nie prosić o lajki, dlatego takie na końcu powiedzenie jak najbardziej jest według mnie no taką najlepszą opcją, żeby tutaj nie, nie robić tego nachalnie.
I, a nawet jeśli właśnie tam gdzieś mówię o tym, żeby, że fajnie było, jakbyście zostawili łapkę w górę, to nie mówię tego pod tym względem, że ja jestem taki zachłanny, że o, ja muszę mieć lajki, żeby się chwalić wszystkim, ile to ja mam, bo to nie o to chodzi. Tylko wiecie, po prostu im więcej filmu ma ocen pozytywnych, tym po prostu właśnie ma szerszy, większy zasięg, co jest dla mnie oczywiście rzeczą dobrą, bo wtedy więcej osób, do większej liczby osób ma, osób ma szansę ten film dotrzeć, taki materiał, także to jest fajna sprawa. No dobra, proponuję, żebyśmy już wejść do tego wozu, bo już ja jeżdżę od jakiegoś czasu i nie, nie dostaję tych punktów. O!
Też.
Właśnie dostałem, ale jeden, to już dajmy sobie siana. Mam dwadzieścia dwa, ty masz ile?
E, dwadzieścia siedem.
No, także troszkę cię dogoniłem, to nawet nie jest tak źle. Patrz tutaj, co tu się dzieje. Patrz, patrz co tu wyłapaliśmy na odcinku. Normalnie ciężarówka policyjna. Fajnie, fajnie. Fajne koła, bo to są takie koła po prostu sandrasowe, zwykłe sandrasowe koła, nie jakieś yy, koła takie serwerowe, ale one są całkiem fajne i jakby tego było mało, to kiedyś na Play Life one były offroadami, także śmieszna sprawa. Wow, skin policja, pol-, polskiej policji, fajnie. Dobra, wskakujmy, bo jeszcze nam coś się będzie czepiał, że gdzieś tam łazimy po drodze, czy, czy coś w tym stylu. Wsiądźmy sobie i sobie gdzieś pojedźmy. Na zakończenie odcinka sobie jeszcze w jakieś miejsce pojedziemy. Oczywiście jeszcze komentarze są, także spokojnie, zaraz na, to, na nie odpowiem. Tylko gdzie sobie wybierzemy się? Ja proponuję, że się wybierzemy może w jakieś miejsce w San Fierro, bo San Fierro mimo tego, że chyba najczęściej u mnie się pojawia jako po prostu jakieś tam miasto, to po prostu mimo tego nie pokazałem tam jeszcze wszystkich rzeczy, które tam są, a tam jest trochę rzeczy w San Fierro, których pewnie nawet jeszcze nie znam wszystkich, także chętnie sobie tam zajrzę, co tam ciekawego słychać. A w międzyczasie oczywiście przeczytam sobie kolejne komentarze. Orzechowy. Wrzuć jeszcze tą ankietę na odcinek z Pyla, ponieważ większość oglądających For Life to jego gracze. Tak, co do tego to oczywiście sprawa jest yy, dawno zakończona, także na ten komentarz chyba nie ma co się odpowiadać, bo to już jest nieistotne. Yy, Mateusz Wojciuk. Wiesz co w kościele można? Śluby robić, serio. No, <laughs> byłem zaskoczony, jak to przeczytałem po raz pierwszy, rzeczywi- że rzeczywiście można robić śluby. Ale jest to super sprawa, no bo jednak jeśli ten serwer ma imitować rzeczywistość, to wszystkie rzeczy, które są realne, które nawiązują do naszego realnego życia, są na plus, po prostu. No, no, nawet jeśli te mandaty musimy za nie płacić, co jest dla mnie irytujące, to to też jest na plus tak naprawdę, bo to jest realistyczne, więc no, czego powinniśmy oczekiwać od serwera y, real life? No właśnie realistyki, także często się wkurzamy, kiedy mamy tej realistyki aż nadto, ale tak naprawdę chcąc nie chcąc jest to chyba na plus, no, że taka realistyka jest. Nie zawsze realistyka jest przyjazna dla gracza, ale zawsze, no jednak no, na takim serwerze nie powinno to nikogo dziwić, że jednak czasami się na tą realistykę trochę wkurzymy. Czy tu można przejechać? Można. To dobrze, bo jakiś tu jest pytajnik. W ogóle na mapie jest rozsiane sporo pytajników, co jest super sprawą, bo dzięki temu można sobie tu badać, co tu mamy. Na przykład tu mam pytajnik i jest jakiś sklepik.
Słuchajcie, to jest super sprawa z tymi pytajnikami, bo możemy na przykład odwiedzić wszystkie pytajniki na mapie. Gdzieś w każdym odcinku po jednym pytajniku czy coś ten deseń.
Więzienie chyba.
O, no i masz. No i mamy pytajnik, jeden więzienie. Super sprawa, żebyśmy tak sobie po prostu podwiedzali te pytajniki. Niekoniecznie dzisiaj wszystkie, ale myślę, że jeszcze jedno odwiedzimy. No fajnie. Więzienie jest, wejść tam nie możemy, ale możemy się przyjrzeć, jak wygląda tam życie więźnia. Wow, co to jest? Pi piła? Nie, minigun w więzieniu? Wow, nieźle, nieźle, naprawdę mają więźniowie fajnie, jeśli mają tam sobie minigany. O, na dachu się pojawiłem. Jeszcze sobie odwiedzimy jeden pytajnik, proponuję, bo jest blisko. I to było pewnie dzisiaj na tyle, także jeszcze raz potrzebam w napięciu. W międzyczasie kolejny komentarz, jeszcze kilka komentarzy jest. Trzy komentarze od Rastamana dwanaście. A czy wiesz, że na for life można kupić podświetlany licznik? Tego nie widziałem, serio, super sprawa. Ym, tylko muś, napisz mi, jeśli, jeśli wiesz trochę jakby szerzej, jak to wygląda, czy to się montuje u Tuna normalnie, czy coś. Napisałeś jeszcze tak, zniknął ci, bo zmieniali I P serwera, wszystkim wykasowali do przecho, to rzeczywiście masz rację. I jeszcze tutaj z-, napisałeś, że zwróć uwagę na silnik. To pewnie w jakimś tam konkretnym momencie, kiedy coś tam narzekałem na moc silnikową, czy coś ten deseń. Oj, nie mam ręcznego, ale to nie chcę mi się już wsiadać. My tak i tak tylko na szybko zobaczymy sobie. O, patrz tutaj. Taki malutki budyneczek i schodzi... A, i wchodzimy na górę, na parking. Fajnie, naprawdę to fajnie wygląda. I fajna sprawa. Zawsze tam jakiś gadżecik, że możemy sobie wejść, popatrzeć z góry, jak to wygląda, po prostu wchodząc w jeden punkcik. I to w sumie całkiem fajne to przynosi. Całkiem kawałek, taki teleport całkiem całkiem. No, także wygląda to całkiem pozytywnie. I podoba mi się takie coś. Dobra, w takim razie... I też podoba mi się ten zamysł, że... O, jest informacja, że znajduje się obok parku. Fajnie. Podoba mi się ten zamysł z tymi pytajnikami, bo dzięki temu możemy po prostu sobie odwiedzać wszystkie te pytajniki i zobaczyć, co tam ciekawego się na tych pytajnikach poukrywało. Jeśli chcecie też, jeśli też grać na for life i nie znacie, co jest pod tymi pytajnikami, to nie musicie koniecznie pod nie wierzyć, bo wtedy sobie zepsujecie trochę zabawę, bo tak to możemy razem podkrywać, co pod tymi pytajnikami jest. Ja wiem, że to nie są rzeczy, które są jakimiś super tajemnicami, że co to nam przed, przed nami skrywa. <laughs> Aczkolwiek tak czy siak wydaje mi się, że całkiem śmiesznie jest takie rzeczy sobie, tak ciekawi, całkiem śmiesznie sobie takie rzeczy zobaczyć razem, co tam się pod tymi pytajnikami skrywa. Rzeczywiście, bo może to być czasami zaskoczenie dla nas. No zobaczymy. W takim razie ja już pewnie zmierzam w jakieś miejsce. Patrzcie, pościg. Oho, oho, fajnie. Nigdy nie mam szczęścia do pościgów, że mnie nigdy nie, nie zaczną ścigać. Szkoda, bo naprawdę pokażę pościg na odcinku. Mam właśnie znajomego tutaj, Lewego T V, który z, z pościgów słynie. No i ten, na tych pościgach tyle wyświetleń łapie po kilka tysięcy, tak całkiem sporo na tych pościgach, także no. No, jak, jak się taki ma. Tylko ja po prostu nigdy do tego nie mam szczęścia. Już kiedyś z nim łapałem pościgi na Play Life i ciężko było sprowokować policję, ale rzeczywiście on do tego ma talent. On po prostu umie tych, tych policjantów wkurzać, naprawdę. To też jest taka jego cecha. No dobra, w takim razie ja tu sobie pewnie wjeżdżam pod przechowanie. O, zapomniałem, że to nie tutaj, to nie jest Play Life. W takim razie żegnamy się z wami. O, przepraszam, jeszcze dwa komentarze. Dawid Maciejewski, pozdrów mnie. Pozdrawiam, mimo tego, że napisałeś otwarte pozdrów. I Turbo M T A. Rób niedługie, sensowne, plus więcej ich wstawaj, a nie jest długi czas, ale raz na jakiś czas.
A, czyli wolisz, żeby było, żeby było więcej krótkich odcinków niż, yy, niż krócej długich. Ale wiesz, co ci powiem, bo dla mnie jest wygodniej robić dłuższe odcinki, ale rzadziej. Wiesz, co ci powiem, obejrz sobie najpierw połowę, potem sobie zrób przerwę i obejrzyj sobie drugą połowę, bo, bo tak też możesz zrobić, a mi to oszczędzi trochę, bo ja lubię sobie siąść raz i po prostu nagrać taki odcinek półgodzinny i mieć potem rzeczywiście spokój przez kilka dni od danej serii, niż po prostu robić codziennie na przykład odcinki po dziesięć minut, bo tak, tak dziwnie trochę, no jakoś tak za mało czasu to jest dla mnie, ja muszę się wygadać zawsze, ja po prostu jestem zawsze taki niewyga- niewygadany, się muszę zawsze wygadać po prostu na odcinku i tak dalej. W takim razie tutaj parkuję moją cytrynką i żegnam się z wami z tego miejsca, żegnamy się z wami tutaj z, ze Stykiem, także na razie, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku, jeśli możecie stać łapkę w górę, dla mnie to jest duża motywacja, na razie i hej.
Cześć.